Hejka, witam Was w drugiej części filmu o monochromatycznych figurkach Lego, czyli tutaj o tych figurkach, które stoją tutaj. Ja mówiłem, że to miejsce w drugiej części zostanie zapełnione, także zaraz się za to weźmiemy. Słuchajcie, to co się zmieniło w tej gablotce tylko, to może tak pokrótce. Tutaj była taka wystawka Ja wśród Mandalorian. To jest zmiana teraz, jestem wśród zajączków wielkanocnych. To taka okolicznościowa zmiana wystawki. Mandalorianie wrócili do siebie, do gablotki numer dwa, do rzędu z Mandalorianami. Natomiast dzisiaj, tak jak już ktoś słusznie zauważył w komentarzu do pierwszej części, dzisiaj się zajmiemy tym, co stoi na razie tutaj na płytce, czyli Vaderami. Ustawmy to tutaj, to statko. Pierwszy w kolejności będzie jasnobrązowy Vader w kolorze, wydaje mi się, że to jest Fabulant Brown, to znaczy jak się dokładnie przyjrzycie, hełm jest w tym kolorze, reszta figurki jest w reddish brown, no ale nie miałem całej figurki w tym kolorze. Dalej mamy przezroczysty granatowy i stary typ hełmu, więc to mm, też jest rzadkość. Kolejny to jest hełm jasno-niebieski z brokatem. Tu też nie miałem takiego ciałka całego, więc też dałem takie zwykłe przezroczysto-satynowe, błękitne ciałko do tego hełmu, ale i ten brązowy, i ten satynowy stoją z tyłu, więc będą zasłonięte. Dalej mamy błękitny Vader. On już jest cały pasujący kolorystycznie. Dalej mamy Sand Green. Też jest już cały ok, więc te idą troszeczkę bliżej. Będą zasłaniały te takie niekompletne. Przezroczysty zielony też tutaj wędruje. Co mamy dalej? Bright Green to jest kolor. Też już cały kompletny. To jest bodajże magenta, czyli taki dosyć ciemny różowy. O, to jest dosyć fajna rzecz, cały przezroczysty Trans Clear Color, też dosyć fajna figurka i z przodu dwa, które będą na siedząco. To jest taki standardowy żółty kolor.
Tak jak mówię, dam go na siedząco, żeby nie zasłaniał pozostałych. I ten też, je, chyba jeden z moich ulubionych, taki jasno różowy. I to by były te Vadery, które tutaj będą po lewej stronie. Zaczynamy chromy. Chrom pierwszy też znowu niepełny, błękitny, chromowany kask typu pierwszego Vadera. Jakby ktoś miał całe ciałko takie do kompletu, to niech da znać. Ten drugi Vader to jest taki fiolecik, też chromowany, czyli tutaj już wskakujemy w chromy. Te wszystkie chromy to są hełmy typu pierwszego. Tu mamy pomarańczowy chrom, tu też nie mam ciałka. Jakby ktoś miał, to dajcie znać, żeby, tak żebym miał komplet. Ja też stawiam z tyłu w ostatnim rzędzie, żeby pozostałe je zasłoniły. Tutaj mamy zielony chrom, to już jest pełna figurka, więc już będzie stała tak, żeby było też ją w całości widać. Będzie zasłaniała tą pomarańczową trochę. Tutaj mamy taki granatowy chyba. Tutaj nie, wydaje mi się, że nie do końca hełm pasuje do całej reszty figurki, ale chyba to było coś, co najbardziej pasującego znalazłem. O, dalej mamy coś, to jest nie gold, tylko to jest miedziany kolor, taki miedziany, chromowany, taki wpadający lekko w pomarańczowy. Za chwilę tutaj będę miał standardową figurkę złoty chromowany. Będzie można porównać, że to jest troszeczkę inny odcień złotego. Tamten, tak jak mówię, taki bardziej miedziany, to typowy złoty. No i tutaj mamy czarnego Vadera, czarny chrom, czyli taka, jeżeli ta, chodzi o tą figurkę Vadera z nadrukiem, to jedna z bardziej pożądanych, natomiast tutaj jest bez nadruku ten chrom. No i dwa różowe. Tutaj mamy jasno-różowego Vadera. Stawiam go z przodu, bo on bardzo fajnie wygląda. I zaraz obok niego ciemno-różowy. Z tych różowych też jestem szczególnie dumien, więc stoją w pierwszym rzędzie. No i słuchajcie, tak się prezentują prawie wszystkie monochromatyczne Vadery z mojej kolekcji.
Ok, to znowu ja wróciłem. Słuchajcie, na zakończenie rarytasik, czyli ta oto figurka, czerwony Lord Vader, a w zasadzie hełm tego Vadera, bo on jest tutaj istotny.
Prototyp z dziewięćdziesiątego dziewiątego czy nawet wcześniejszy. Oczywiście w tej partii meksykańskiej też jak najbardziej można kupić czerwonego Vadera, ale nie jest to ten wzór hełmu. To jest ten pierwszy typ hełmu, ten jednoczęściowy. Z tej partii meksykańskiej można kupić tylko te dwuczęściowe hełmy. No i słuchajcie, stawiam go tutaj centralnie jako taką wisienkę na torcie tego filmu.
No i tak prezentuje się moja kolekcja monochromatycznych Vaderów. Także czerwony Lord Vader wędruje na środek. No i tutaj jeszcze szybciutkie zbliżenie. Tutaj są te monochromatyczne, niechromowane i troszeczkę przezroczystych, głównie typ drugi. Oprócz tego granatowego przezroczystego tutaj mamy tego czerwonego typ pierwszy hełmu i chromowane Vadery. Tu są wszystkie z hełmem typu pierwszego. Teraz może jeszcze na chwilę włączę światło. No i zobaczcie, to są chwile, dla których warto żyć. Te chromowane Vadery przy włączonym świetle niesamowicie się tutaj prezentują. Nie wiem, czy kamera to oddaje, ale naprawdę robi to wrażenie. A z mojej strony to tyle. Hejka!